Cześć, tu Pani Ania z Wizualnej Matematyki i z Nauki Marzeń. Chciałabym Wam teraz przedstawić rozwiązania zadań z matury poprawkowej z roku dwa tysiące dziewiętnastego z sierpnia.
Teraz zajmiemy się rozwiązaniem zadania dziesiątego, które brzmi następująco. Punkt A leży na prostej określonej równaniem. I tutaj mamy jakieś równanie. Wynika stąd, że i mamy obliczyć, jakie jest A. I teraz zauważcie, że to w punkcie to jest nasz x, a to jest nasz y. Czyli spokojnie tego y możemy wstawić tu, a tego x jako naszą niewiadomą możemy wstawić tutaj. I obliczymy, jakie jest A. No to do dzieła. trzy, tak, bo tu jest trzy, równa się trzy czwarte razy nasze a, bo nie znamy x, plus sześć. No i teraz to należałoby przerzucić na drugą stronę, bo tutaj jest nasza niewiadoma, no to trzy. I pamiętajmy, jeśli tutaj jest plus, to tam będzie minus, bo jest zmiana znaku. Czyli jeśli tutaj był plus, to tu będzie minus, równa się trzy czwarte a. I teraz mam trzy złote, a sześć miałam długu i trzy złote oddałam, to zostało mi jeszcze trzy złote na długu. Oczywiście to możecie sobie zrobić kalkulatorem trzy odjąć sześć, to się równa trzy czwarte a. I teraz zauważcie, tu jest dzielenie, więc my zastosujemy coś odwrotnego, czyli pomnóżmy razy cztery, razy to, co tutaj jest na dole. Czyli trzy razy minus trzy razy cztery to się równa trzy czwarte razy cztery pierwsze a. Tutaj nam się skraca, tutaj mamy minus dwanaście, czyli tu mamy trzy a. I teraz chcemy mieć jedno a, a nie trzy, czyli dzielimy, tu jest mnożenie, to my robimy coś odwrotnego, czyli dzielimy przez liczbę przy literce, czyli przy nasze, nasze trzy. To jest dwanaście dzielone na trzy i trzy a dzielone na trzy. Tutaj nam się skraca, dostaniemy samo a. Tutaj też nam się skraca, pa-, musimy pamiętać, że będzie minus, czyli minus cztery. I gdzie mamy taką odpowiedź? W której odpowiedzi? W odpowiedzi a minus cztery, czyli odpowiedź A tutaj jest prawidłowa.
Jeśli podobało Ci się rozwiązanie tego zadania, to oczywiście zostaw mi też tutaj suba i poinformuj znajomych, że mogą się też ze mną uczyć do matury poprawkowej, czy też do matury majowej, ponieważ po poprawce dostałam opinię, że dzięki moim filmikom zdali maturę i udało mi się w końcu zdobyć te piętnaście punktów, żeby mieć trzydzieści procent i zdać. Także poleta-, polecajcie kanał Zdaj Matmę z Panią Anią.